Siema wszystkim, tutaj Siergiej z Muscle Power, ze mną jest Michał Materla. Witam Cię, Michał.
Witam serdecznie, cześć.
Witamy Michała po, można powiedzieć, krótkiej przerwie. Michał, jak się czujesz, jak emocje na ten moment, kiedy już jesteś no tutaj?
No oczywiście jestem zadowolony, że już mogłem stanąć po tej stronie muru. Przede wszystkim psychicznie jest bardzo dobrze, no bo nie jest łatwo mnie złamać. I psychicznie i fizycznie, mówię psychicznie tak samo, ponieważ jakby to była moja ucieczka od, od, od tamtego miejsca, więc od samego początku wiedziałem, że trzeba mocno uderzyć w treningi i tak też było.
Powiedz mi zarzuty, które Tobie przedstawiono.
Przede wszystkim, przepraszam właśnie, bo to chciałem nadmienić, bo to jest najważniejsze. Przede wszystkim chcę powiedzieć wszystkim oficjalnie i wprost, że nie miałem zupełnie nic wspólnego z tą sprawą. Mam nadzieję, że to wszystko zostanie w krótkim czasie zweryfikowane i zapadnie wyrok na moją korzyść, aczkolwiek w dniu dzisiejszym mogę powiedzieć, że było bardzo dużo nadużyć, kłamstw i, i naprawdę takich bardzo niesympatycznych, wręcz mało demokratycznych ruchów ze strony policji śledczej, tylko po to, żeby doprowadzić, oni chcieli doprowadzić tą sytuację w takim świetle, jaki oni to przedstawili, a nie w takim świetle, jaka była prawda.
To też, że tutaj z nami jesteś, też świadczy o tym, że no, osobę, która tak naprawdę jest obarczona takimi zarzutami, jakie były Tobie przedstawione, nie wypuszcza się na wolność, prawda?
To znaczy przede wszystkim ja nie miałem jakichś tam strasznych zarzutów, bo to, co ja miałem w zarzutach, to naprawdę była kpina. Z tego, co się zorientowałem, będąc po drugiej stronie muru, to ludzie wychodzili z dużo większych zarzutów po trzech miesiącach, a u mnie został zastosowany areszt wydobywczy w postaci na początku oddziału o specjalnym rygorze dla niebezpiecznych. Później zostałem zdyskredytowany w oczach innych osadzonych, później zdyskredytowany w oczach sędziego, a wszystko robione było to po to, żeby przedstawić opinii publicznej kłamstwo po prostu, żeby mnie tam przytrzymać, nie?
Myślisz, że Twoje nazwisko było takim sztandarowym do posługiwania się tego, że sprawa była rozgłośniona, nadmuchana, no i żeby było wielkie wow wokół tego, tak?
Ciężko mi powiedzieć, no bo nie jestem w głowie śledczych, którzy to prowadzili. Jestem, ja po prostu byłem przekonany, że ta farsa, która na początku była i że to nie może długo potrwać. Moje stanowisko od początku do dnia dzisiejszego to było po prostu odmówienie składania zeznań, ponieważ nie miałem z tym nic do czynienia i wierzyłem w polski wymiar sprawiedliwości, że to zostanie bardzo szybko zweryfikowane, a ja zostanę wypuszczony na wolność. No ale niestety stało się nieco inaczej, podtrzymali mnie trochę dłużej, ale oby było jak w amerykańskiej bajce, wszystko z happy endem.
Otrzymałeś od ludzi wsparcie, czy dużo ludzi się od Ciebie odwróciło? No bo jednak w pierwszym uderzeniu, wiadomo, publicznie nie, nie, nie wyglądało to dobrze. Jak, jak to czułeś tam, będąc w więzieniu?
To znaczy, będąc w kryminale, no to nie za wiele miałem Jakby dostępu do jakichkolwiek informacji, bo byłem zamknięty, o, tak jak powiedziałem, na oddziale o specjalnym zaostrzonym rygorze dla więźniów niebezpiecznych. Jest to wydział, taki oddział, gdzie jesteś całkowicie odizolowany od reszty więźniów, nie masz zero kontaktu. Nawet jest to utrudnione w stosunku do innych więźniów, gdzie na samym oddziale może miałem dziesięć dwanaście osób. I dopiero tak naprawdę jak wyszedłem, zobaczyłem, że jest garstka, naprawdę potężna garstka ludzi, którzy zawsze są wspierają. Oczywiście zawsze mogłem liczyć na moich przyjaciół, a będąc tam, to było dla mnie najważniejsze, że moja rodzina miała wsparcie. Super, naprawdę dziękuję bardzo, też zachowali się wszyscy prawie sponsorzy, którzy też nie wierzyli w tą całą sytuację i ja miałem świętą, święty spokój tam, że po prostu moja rodzina ma wsparcie i nie musi się o nic martwić, nie?
Będąc przy rodzinie, no największe kontrowersje, które budzi jednak, nieważne na początku jaka, jaka powiedzmy w cudzysłowie była prawda, jak to wyglądało na samym początku, jakie były oskarżenia, to wtargnięcie do ciebie do domu, emocje, które tam przeżyłeś, które przeżyła twoja żona, dzieci, jakie emocje tobą szargały, będąc podczas całego doświadczenia i jednak przewożąc cię do, do aresztu i widząc, co, co się dzieje na miejscu, może to jest bardzo personalne, ale postawiając się, tak naprawdę każda z nas osoba może postawić się na tym miejscu. Co, co było w tobie? Jak to, jak to udało ci się stłumić, czy jednak tego nie tłumiłeś i...
To znaczy nie, no oczywiście, przede wszystkim miałem na względzie bezpieczeństwo psychiczne i fizyczne mojej rodziny, dwójki moich dzieci i mojej żony i bym nigdy nie naraził, nie chciał narazić ich na jakąś sytuację, żeby stała im się krzywda, więc y, uważam, że to było też jedno z, z nadużyć policji, bo y, nigdy bym nie stawiał oporu, nie robił żadnych problemów. Zostałem potraktowany tym całym paralizatorem prewencyjnie. W momencie, kiedy się położyłem na ziemię, jeszcze podszedł jeden z, z antyterrorystów i po prostu prewencyjnie mnie strzelił, żeby dać mi do zrozumienia, że chyba nie ma co fisiować. No i no, jakby przede wszystkim miałem w, te, w tamtym momencie tylko no, w głowie na uwadze moje dzieciaki, szczególnie tego młodszego syna, bo starszy to już jest dorosły facet. Yy, oczywiście nie, nie da mu się nic yy, wmówić. On widział wszystko, jak wyglądała sytuacja.
Czyli chcesz powiedzieć, że dzieci tak naprawdę naocznie były świadkami twojego...
No oczywiście, że tak, no, no, no bo jakby to jest, nie jest jakieś wielkie mieszkanie i widzieli tę sytuację, przy to nie są dwie osoby, które wchodzą, tylko to jest naście osób. Część robi przeszukanie domu, część kontroluje każdego, oby, każdego domownika, bo takie są ich procedury, ale mówię, no była to chyba też taka szopka do zrobienia tego, żeby, żeby no nie, nie wiem, żeby nie wiem, przestraszyć mnie, czy, czy w jakiś sposób po prostu oni mogli chcieli sobie zrobić, podbić oglądalność, bo w momencie, kiedy wyszedłem na wolność, no zobaczyłem, że tak naprawdę z grupy osób, ponad czterdziestu osób, gdzie ja tam naprawdę, naprawdę mam zarzuty no, no śmieszne w porównaniu do innych osób, to, to tak naprawdę to były filmy tylko z mojego zatrzymania, nie?
To biorąc pod uwagę to, jak zostałeś zatrzymany, czy naprawdę środki, które zostały użyte, były niezbędne do tego zatrzymania, czy jeżeli by to się odbyło, nie wiem, przed y, y, mieszkaniem, czy poproszono cię o to, że, żebyś, żebyś wsiadł do, do...
No nie, no to bez sensu, to jest teraz, to jest gdybanie, no mówię, nigdy nie miałem sytuacji, żebym komuś się stawiał albo używał agresji.
Mimo to, że jestem osobą, która trenuje sporty walki, znam swoją wartość i jestem osobą, która potrafi też rozmawiać, a przede wszystkim, tak jak powiedziałem, no nigdy bym nie naraził swoich bliskich na jakąś nieprzyjemną sytuację. Więc będąc w obecności, a przede wszystkim u siebie w domu, nie chciałbym, żeby moje dzieci widziały jakąś sporną sytuację, że, że tata albo, nie wiem, się szarpie, albo broń Boże dostanie na przykład czymś w momencie ataku, czy, czy jakiegoś szarpania, no to oni też muszą użyć środki prewencyjne, więc no, zupełnie było to niepotrzebne, ale to już nie są pytania do mnie, dlaczego oni to tak zrobili.
A czy na ten moment, y, idąc dalej przez życie, kiedy mm, dziecko zada ci pytanie w związku z policją, bo widziało to, jak zostało, zostałeś potraktowany, przyjdzie czas, kiedy zostaniesz, miejmy nadzieję, do końca zostaną zarzuty rzucone. E, Mówię o budowaniu zaufania. Czy ty jako teraz człowiek będziesz budował w dzieciach zaufanie u policji i mówi, mówił, że tam można się uciec, jeżeli mamy jakiś problem? Bo z mojego punktu widzenia, jeżeli dziecko napatrzy się na takie rzeczy, jeżeli jego ojciec zostaje w taki sposób potraktowany, a potem uniewinniony, to dziecko zatraca totalnie zaufanie wobec, wobec tej służby, jaką jest policja, tak? Czy, czy będziesz chciał to gdzieś przekuć, czy jeżeli oni będą...
Słuchaj, no pol- policja to nie jest organ, który wykonuje zadania, które sobie wymyślił, tylko policja to jest organ, który wykonuje polecenia prokuratury. Więc oni dostali zadanie, potraktowali mnie tak, jak zostało to wskazane przez prokuratora, tak, i wykonali swoje zadanie. A jakby tutaj osobą, która powinna bardziej to wszystko zweryfikować i sprawdzić, no to wydaje mi się, że to jest policja śledcza i prokurator, którzy nie, no zdecydowanie nie, postawi, nie, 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 pos, nie postawili więcej czasu na to, żeby to wszystko zweryfikować, nie? Czy to jest kłamstwo, czy to jest rzetelna informacja. No do dnia dzisiejszego nie ma żadnego argumentu ani dowodu, który by wskazywał na to, że, że choć jest tam cień prawdy, gdzie przez siedem miesięcy odmawiano przesłuchania moich pięciu świadków, którzy by zdyskredytowali tego świadka, no bo wtedy wiadomo, że ta cała grupa, która została zatrzymana, nagle się okazuje, że Materla wychodzi, który jest tutaj główną osobą w tej sprawie, tak? Czy taką medialną osobą, i on wychodzi, yy, bo, bo, bo po przesłuchaniu świadków tak naprawdę zostaje to zweryfikowane, że to jest kłamstwo, no to to jest argument dla innych, żeby też yy, wszystkich trzeba było wypuścić, nie? Więc to tam też było dużo, dużo takich właśnie nadużyć, dużo takich nie, nieciekawych sytuacji, gdzie bym chyba nie pomyślał, że w demokratycznym państwie mogliby się tego dopuszczać, nie?
Niedawno miałeś swój pierwszy trening. Tak naprawdę ile po wyjściu znalazłeś się na sali treningowej? Jak szybko tutaj wróciłeś?
Mm, myślę, że to minęło jakieś dwadzieścia cztery godziny.
Czyli good.
<laughs> W środę wyszedłem, w środę wyszedłem koło godziny, nie chcę skłamać, trzynastej z Poznania i w czwartek byłem na walkach, na sparingach, tutaj na godzinę osiemnastą, czyli tam troszeczkę więcej czasu, nie?
Forma była podtrzymywana w więzieniu?
No to, to przede wszystkim oczywiście. W kryminale jest tak, że Jak to zostało mi powiedziane kiedyś i to mi utknęło daleko w, w głowie, że tam jest najważniejszy rytm. Trzeba po prostu paść w rytm, czyli wstać, apel, śniadanie, trening, pranie y, swoich ciuchów treningowych, obiad, trening, spanie, kolacja, apel, spać i tak codziennie, dzień świstaka.
Partner treningowy, rozmawialiśmy przed wywiadem, że udało się znaleźć godnego, <laughs> godnego partnera, który pomagał ci w treningach.
No bo miałem to szczęście akurat właśnie, że trafiałem na osoby, które też y, miały gdzieś tam w życiu styczność ze sportem i, i to jest wiadomo dużo łatwiej, jeżeli jedna osoba motywuje drugą. Y, robiliśmy różne treningi, miałem też okazję, miałem też na grupie kolegę, który też miał styczność z M M A, także dosyć mocno sobie urozmaicaliśmy te treningi i tarcze robiliśmy, i parter, i zapasy. Y, no mogę powiedzieć tylko, że się nie nudziłem, nie obijałem i myślę, że teraz to też jest owocem tego jest y, nie najgorsza dyspozycja moja tutaj na dzień dzisiejszy.
Ogólnie wiemy, jak wygląda jedzenie w więzieniu. Czy tobie udało się jakoś tą dietę zewnętrznie podbudować? Czy miałeś możliwość jedzenia jakoś bardziej wartościowego?
No faktycznie, jeżeli, jeżeli chodzi o jedzenie w Poznaniu, no to nie było to jedzenie najwyższych lotów. Ja co prawda miałem dietę bezglutenową, także też miałem troszeczkę lepiej, aczkolwiek mocno wzbogacałem swoje, swoje posiłki przez to, co sam sobie zrobiłem w celi, czyli ugotowałem ryż jakiś na słodko z bananem, z, z jakimiś takimi w miarę najzdrowszymi rzeczami, jakie były dostępne wtedy tam w sklepie w kryminale, także tak sobie to wszystko uzupełniałem. Starałem się jak najbardziej zachować takie zdrowe ciało. Bo mówię, to co wszystko można było, i cytryny, i miód, yy, takiego co było dostępnego, zdrowego, to starałem się to cały czas uzupełniać, żeby nie wyjałowić organizmu, nie?
Po wyjściu miałeś już jakąś pierwszą rozmowę z włodarzami K S W, bo jednak kontakt z nimi pewnie...
No tak, oczywiście, no to, yy, pozwoliłem sobie podzwonić w pierwszy dzień od razu do wszystkich, żeby się przywitać i, i po wstępnej rozmowie relacje bardzo dobre, oni też yy, w stosunku do mnie bardzo fajnie się zachowali, także jestem im bardzo za to wdzięczny i mam nadzieję, że, że już niedługo pozwolą mi wrócić do klatki.
Właśnie masz świadomość tego, że twój powrót do klatki, myślę, że znowu by zapełnił y, stadion. <laughs>
No, nie, jakby nie, nie staram się myśleć tymi kategoriami, po prostu będę starał się zaprezentować jak zawsze najlepszą formę i dać dobrą walkę. Nie?
Wyjazdy do A K dalej wchodzą w rachubę?
Wchodzą, aczkolwiek teraz mam zakaz opuszczania kraju. Także dopóki, dopóty mm, mam utrzymany ten zakaz, no to yy, zostaję tutaj na miejscu, nie? No ale to też oczywiście mam wielu dobrych sparring partnerów klubowych, to yy, nie ma co narzekać, nie?
Jeżeli okaże się, bo okaże się, że jesteś niewinny, wszystkie zarzuty zostaną zniesione, powiedz mi, bardzo mocno jakby nie było zewnętrznie odbiła się ta cała afera na twoim wizerunku.
Czy masz w planach i będziesz sądował o to, żeby odszkodowanie wywnioskować od, no nie patrzeć od, od organów, które cię zatrzymały, tak, od państwa?
Myślę, że to jest za wcześnie, żeby tak iść daleko do przodu. Najważniejsze jest teraz walka o moje dobre imię, o to, żeby zostać wyczyszczony z tych zarzutów, które mi zostały postawione.
Na pewno wyciągnąłeś jakieś wnioski z tej lekcji, które tak naprawdę będą ci dawać, dały ci doświadczenia na, na następne lata.
Myślę przede wszystkim o osoby, na których mam wsparcie, że mam grupę osób, na których wiem, że mogę polegać i, i bez względu na sytuację i okoliczności wiem, że oni po prostu będą przy mnie. Także to było, to jest bezcenne, tak jak mówię, no, mi się tam krzywda nie działa, ja wiedziałem, co mam tam robić i, i, i mm, zabijałem czas treningami, a po prostu martwiłem się, co się tutaj dzieje z moją rodziną. I, ale wiedziałem też z czasem po prostu, kiedy, kiedy miałem jakiś tam kontakt przez mecenasa, że, że wszystko jest w porządku, także no, pozostało tylko po prostu cierpliwie czekać, aż to wszystko się wyklaruje.
Oglądałeś, czy miałeś możliwość pewnie tak, obejrzenia K S W Koloseum tam na miejscu?
Nie było niestety możliwości. No, widziałem tylko jakieś skróty.
Nie było.
Oczywiście walkę Różala, która była sto razy powtarzana w Teleexpressie. Yy, bardzo fajnie dziękuję Jurasowi, który tutaj mnie wspierał. To też było przyjemne, kiedy przychodzą do ciebie osoby w, w kryminale i mówią, że z wolności, mówią, że była taka sytuacja, że Juras pozdrawiał. Także to, to jest bardzo przyjemne, fajne. Było naprawdę yy, gro osób, które pisało do mnie też listy, informacje, yy, jakieś takie ze świata zewnętrznego, co się tam dzieje w świat, świecie M M A, także to, to wszystko naprawdę było przyjemne i tam w tamtym miejscu to się docenia po stokroć, nie?
To, co się stało z K S W na, i w ogóle ze światem M M A na, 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 na tak krótkim okri-, odcinku czasu, z twojego punktu widzenia, no pewnie też gdzie jest, jest imponujące, no, no bo ty ten sport znasz od podszewki, jesteś gdzieś na początku od tego wszystkiego, widząc cały pełen stadium, e, stadion narodowy zapełniony ludźmi, którzy oglądają, tak, umówmy się, e, nie wszyscy są, e, profesjonalistami, nie wszyscy są zawodnikami, którzy ćwiczą, ale wszyscy gdzieś, e, ci osoby, które tam się znalazły i przed telewizorami chcą to oglądać, czyli doceniają ten sport, e, i mają do niego szacunek, tak? Wydaje mi się, że osoba, która poświęca swój czas i ogląda, y, to widowisko, y, ma w sobie jakiś szacunek i poświęca czas, y, też z szacunku do tych zawodników. Jak ty to odczuwasz?
No, przede wszystkim to jest prawda, czyli wychodzimy walczyć, yy, tak jak to wielokrotnie powtarza Różal, no jesteśmy gladiatorami i my nie kalkulujemy i uważam, że to jest fajne w stosunku do, do boksu, że nie ma tutaj polityki, nabijania rekordów. Zawodnicy są, yy, mimo czasami przegrają, tak jak ja mi się zdarza przecież też wielokrotnie, że niestety musiałem zejść z ringu pokonany, to mimo to yy, fani wiedzą, że przy następnej walce mogą na mnie liczyć i że dam z siebie wszystko, żeby złamać czy yy, po prostu tą złą pasę.
wyjść z, z walki z podniesioną głową. No i jest po prostu bardzo dynamiczna walka i to też się ludziom podoba. Nie?
Jest teraz pierwszy moment, który moglibyśmy wykorzystać na to, żebyś podziękował osobom, które były z tobą. Czy chciałbyś złożyć takie podziękowanie tutaj?
Y, oczywiście chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierali mnie, ale przede wszystkim też moją rodzinę, bo to dla mnie tam było najważniejsze, że oni mają wsparcie, nie zostali tutaj sami. Oczywiście bardzo wielkie podziękowania dla moich sponsorów, podziękowania dla mojej rodziny, dla przyjaciół, dla fanów, dla ludzi i podziękowania dla moich mecenasów, mecenasów, pana mecenasa Łysakowskiego, pani Moniki Imas i naszych przyjaciół z Wrocławia, którzy też po prostu przyjechali i mieli ochotę się włączyć do sprawy i wesprzeć w tej, tej trudnej sytuacji, nie?
Tym samym Michał Materla wrócił, obserwujemy jego działania i mamy nadzieję, że będziemy Cię widzieć jak najszybciej na K S W.